Ciężary mniej przygniatają tych, którzy umieją je nosić. Ta prosta, ale głęboka myśl oddaje istotę stoicyzmu i jest doskonałym punktem wyjścia do naszej podróży po stoickich ścieżkach prowadzących do pewności siebie. W świecie, gdzie niepewność i zmienność są naszym codziennym towarzyszem, stoicka filozofia oferuje narzędzia, które pomagają nie tylko przetrwać, ale i kwitnąć. W tym materiale skupiamy się na zaawansowanych aspektach stoicyzmu, które mogą odblokować nowe poziomy pewności siebie, wykraczając poza podstawowe zasady, które już znasz. Zbadamy pięć kluczowych stoickich zasad, które mogą nie tylko wzmocnić twoją pewność siebie, ale także przekształcić twój sposób myślenia i działania. W tym kontekście stoicyzm staje się nie tylko filozofią przetrwania, ale strategią życiową, która pozwala nam odnaleźć wewnętrzną siłę i stabilność. Nie przegap tej okazji, aby dowiedzieć się więcej i zacząć swoją podróż ku głębszej pewności siebie. Przygotuj się na inspirującą podróż, która ma szansę odmienić twoje życie. Pierwsza zasada. Bądź autorem swojej historii. W dzisiejszym świecie pełnym ciągłych zmian i wyzwań, kluczowe jest, abyś przejął kontrolę nad swoją historią życia. Zamiast postrzegać siebie jako ofiarę okoliczności, zacznij widzieć siebie jako bohatera, który aktywnie kształtuje swoją rzeczywistość. Ta zasada stoicka zachęca do tworzenia własnej narracji życia, skupionej na sile, odwadze i możliwościach wzrostu. W praktyce oznacza to zmianę sposobu, w jaki opisujesz swoje doświadczenia sobie i innym. Zamiast skupiać się na trudnościach i przeszkodach, skoncentruj się na tym, jak te wyzwania czynią cię silniejszym. Każde wydarzenie, dobre czy złe, staje się częścią twojej opowieści o osobistej sile i rozwoju. Gdy zrozumiesz, że tylko ty panujesz nad piórem, które pisze twoją historię, zaczniesz rozumieć, jak ważne jest twoje przełamanie siebie i zachęci cię to do działania. Podkreślając swoje zwycięstwa i nauki płynące z porażek, zaczynasz kształtować postrzeganie samego siebie jako osoby zdolnej do radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami. To z kolei przekłada się na wzrost pewności siebie i poczucia własnej wartości. Przejęcie kontroli nad swoją narracją nie oznacza ignorowania rzeczywistości, ale świadome wybieranie perspektywy, która podkreśla twoją zdolność do przekształcania wyzwań w możliwości. Stając się autorem własnej historii, nie tylko zmieniasz sposób, w jaki widzisz siebie, ale również jak postrzegają cię inni, co jest fundamentem budowania głębokiej i trwałej pewności siebie.
Druga zasada. Rzeźb w wyobraźni swój sukces. W świecie, gdzie codziennie spotykamy się z niepewnością i zmiennością, rzeźbienie sukcesu w swojej wyobraźni staje się kluczową zasadą stoicką, pomagającą w budowaniu solidnej pewności siebie. Ta zasada zachęca do aktywnego wyobrażania sobie sukcesu i osiągnięć, co przekłada się na wzmocnienie motywacji i wewnętrznej siły. Stoicka praktyka wizualizacji polega na tworzeniu w umyśle obrazów osiągnięcia zamierzonych celów. Wyobrażenie sobie szczegółów sukcesu, emocji, które towarzyszą jego osiągnięciu oraz ścieżki, którą należy przebyć, sprawia, że cele stają się bardziej realne i osiągalne. Pomyśl sobie, co chciałbyś osiągnąć w danym momencie i zastanów się, jak bardzo jesteś szczęśliwy, gdy ten cel osiągasz. Ta mentalna rzeźba sukcesu nie tylko kreuje pozytywny obraz przyszłości, ale też wprawia w ruch mechanizm, który motywuje do działania. Przeżywanie tej radości i satysfakcji w wyobraźni staje się potężnym impulsem do dążenia do osiągnięcia tego szczęścia w rzeczywistości. To, co wyróżnia tę zasadę, to połączenie stoickiego spokoju i akceptacji z aktywnym mentalnym kształtowaniem przyszłości. Pozwala to na postrzeganie przyszłych wyzwań jako możliwości do wzrostu i rozwoju, zamiast jako przeszkód nie do pokonania. Praktykując tę zasadę, zaczynasz widzieć siebie jako twórcę swojego losu. Każdy moment trudności staje się okazją do przetestowania siły swoich wizji i determinacji w dążeniu do celu. Ta zasada jest niczym tworzenie wewnętrznej rzeźby, której detale i kształt zależą wyłącznie od ciebie. Wprowadzając tę zasadę w życie, zauważysz, jak zmienia się twój sposób postrzegania siebie i swoich możliwości. Zamiast czuć się bezsilnym w obliczu wyzwań, zaczniesz dostrzegać w sobie siłę i zdolność do kształtowania swojej przyszłości, co jest kluczowe w budowaniu głębokiej i trwałej pewności siebie. Trzecia zasada – bądź dobrym przykładem. Ta zasada stoicka koncentruje się na rozwijaniu umiejętności przywódczych i zdolności do wpływania na innych, podkreślając znaczenie bycia wzorem do naśladowania i źródłem inspiracji dla otoczenia. Stoickie podejście do przywództwa opiera się nie na dominacji czy autorytaryzmie, lecz na umiejętnym kierowaniu i motywowaniu innych poprzez własny przykład. Bycie przywódcą w stoickim sensie oznacza kultywowanie cnót takich jak uczciwość, samodyscyplina, odpowiedzialność i empatia, co pokazuje, że prawdziwe przywództwo wywodzi się z charakteru i wartości, a nie z pozycji czy tytułu.
Jednak ważne jest również, aby być otwartym na słuchanie innych, którzy mogą mieć pozytywny wpływ na nasze życie. Gdy staramy się być dobrym przykładem, nie tylko przełamujemy swoje własne bariery, ale również uczymy się, że pewność siebie nie jest celem samym w sobie, lecz wynikiem sposobu, w jaki wpływamy na otoczenie i jak radzimy sobie z wyzwaniami. Wzmacniamy swoją pewność siebie, będąc kimś, kto prowadzi przez przykład, kto pomaga innym w osiąganiu ich celów, jednocześnie rozwijając swoje kompetencje. Wprowadzenie tej zasady w życie oznacza aktywne poszukiwanie sposobów na bycie pozytywnym wpływem w swoim środowisku pracy, rodzinie czy grupie społecznej, a także ciągłe dążenie do osobistego rozwoju, by być lepszym liderem. Jednak równie ważne jest słuchanie innych, analizowanie ich punktów widzenia, co może wzbogacić naszą mądrość i pomóc przełamać bariery w pewności siebie. Słuchanie innych perspektyw i uwzględnianie różnych podejść do życia może być kluczowe w rozwoju osobistym. Pozwala nam to na lepsze zrozumienie siebie i świata, a także na zwiększenie naszej zdolności do adaptacji i elastyczności w myśleniu. Takie praktyki to nie tylko rozwój umiejętności przywódczych, ale także ścieżka do głębszego zrozumienia siebie i swoich możliwości. Ta zasada pozwala dostrzec, że prawdziwa siła i odwaga pochodzą z umiejętności wpływania na innych w pozytywny sposób, co jest nie tylko kluczowe dla osobistego sukcesu, ale i dla dobra większej społeczności. Czwarta zasada. Unikanie porównań. W naszym życiu często to właśnie porównywanie się do innych rujnuje naszą pewność siebie. Patrzymy na osiągnięcia, wygląd czy status społeczny innych, zapominając o tym, że każdy z nas jest inny i każdy ma swoją unikalną ścieżkę życiową. Uniknięcie porównań to zasada, która podkreśla znaczenie skupienia się na własnym rozwoju, zamiast mierzenia się z innymi. To, co inni robią czy mają, nie powinno stanowić miernika naszego osobistego sukcesu czy wartości. Każdy z nas ma różne doświadczenia, talenty i wyzwania. Porównywanie się z innymi jest jak ocenianie ryby przez jej umiejętność wspinania się na drzewo. Jest to niesprawiedliwe i niewłaściwe. Zamiast spoglądać na innych i zastanawiać się, dlaczego nie jesteśmy jak oni, powinniśmy zastanowić się, co możemy zrobić, abyśmy byli odważniejsi, silniejsi, mądrzejsi w nasz własny, indywidualny sposób. Stoicyzm uczy nas, że nasza wartość i nasze osiągnięcia są niezależne od zewnętrznych porównań. Są one wewnętrzną kwestią samodoskonalenia i osobistego rozwoju.
Praktykując tę zasadę, uczymy się akceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy i pracować nad własnymi słabościami, zamiast obawiać się, że nie dorównujemy innym. To właśnie w tej akceptacji i skupieniu na osobistym rozwoju leży klucz do zdrowej pewności siebie. Zacznijmy więc od zastanowienia się, jakie są nasze unikalne, mocne strony i jak możemy je rozwijać. Skupmy się na naszych własnych celach i marzeniach, a nie na tym, co osiągnęli inni. To nie tylko zasada filozoficzna, to praktyczne narzędzie do budowania głębokiej i autentycznej pewności siebie, która nie jest uzależniona od zewnętrznych osądów czy porównań. Piąta zasada. Praktyka uważności. Ta zasada skupia się na praktykowaniu uważności jako sposobu na budowanie pewności siebie. Uważność, czyli świadome skupienie na chwili obecnej, jest kluczowym elementem stoicyzmu. Pozwala to zrozumieć i zaakceptować swoje myśli i emocje, co jest niezbędne do budowania zdrowej samooceny i wiary w siebie. Praktykowanie uważności zachęca do spędzania czasu na introspekcji, rozważaniu własnych przekonań i reakcji. Pozwala to zidentyfikować i zmienić te wzorce myślenia, które nie służą naszemu rozwojowi. Przez praktykę uważności uczymy się obserwować nasze myśli i emocje bez osądzania, co pomaga nam lepiej zrozumieć siebie i nasze reakcje na otaczający nas świat. Kiedy skupiamy się na teraźniejszości, zamiast przejmować się przeszłością czy martwić przyszłością, zdobywamy większą kontrolę nad naszym życiem. To z kolei prowadzi do głębszego poczucia pewności siebie, ponieważ zaczynamy rozumieć, że mamy zdolność radzenia sobie z wyzwaniami, które stawia przed nami życie. Stoicka uważność polega także na rozpoznawaniu i docenianiu małych rzeczy w codziennym życiu, co zwiększa naszą zdolność do czerpania radości z życia. To z kolei wzmacnia naszą wewnętrzną siłę i odwagę. Praktykując tę zasadę, zaczynamy rozumieć, że klucz do pewności siebie nie leży w zewnętrznych osiągnięciach, lecz w głębokim zrozumieniu i akceptacji siebie. Podróż przez stoickie zasady do osiągnięcia głębokiej odwagi dobiega końca, ale twoja własna droga rozwoju dopiero się rozpoczyna. Każda z omówionych zasad stanowi krok na ścieżce do zrozumienia siebie i budowania silnego, stoickiego charakteru. Pamiętaj, że pewność siebie nie jest miejscem, do którego docierasz, lecz ciągłym procesem, który wymaga zaangażowania i pracy nad sobą każdego dnia. Zachęcam cię, abyś zaczął praktykować te zasady w codziennym życiu. Pamiętaj, że każdy dzień jest nową szansą na rozwój i samodoskonalenie. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz, jest okazją do praktykowania stoickich zasad i wzmacniania swojego wewnętrznego ja.
Pewność siebie, którą stopniowo zbudujesz, będzie wynikiem twojej pracy, twoich doświadczeń i twojego zaangażowania w praktykowanie stoicyzmu. Nie oczekuj natychmiastowych rezultatów. Prawdziwa zmiana wymaga czasu i cierpliwości. Ale z każdym dniem, w którym stosujesz te zasady, będziesz coraz bliżej osiągnięcia tego stanu spokoju, siły i pewności siebie, który jest sercem stoicyzmu. Twoja podróż ku stoickiej pewności siebie jest najważniejszą podróżą, na którą możesz się udać. Podróżą do wnętrza siebie, do odkrycia swojej prawdziwej siły i potencjału. Zatem idź naprzód z odwagą i determinacją. To ty jesteś mistrzem swojego życia, a stoicyzm jest mapą, która cię prowadzi.